Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne.
Te tajemnice będziemy rozważać podczas rekolekcyjnego spotkania młodych Max Festiwal w Niepokalanowie.
Jeżeli pragniesz rozważać ją razem z nami, podjąć głębsze życie i doświadczyć tego, że Bóg jest naprawdę blisko, to zapraszamy Cię do Niepokalanowa w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego sierpnia.
W tym roku skupimy się na obecności Chrystusa w sakramencie Eucharystii. W programie między innymi konferencje, msza święta w klasycznym rycie rzymskim, procesja na wzór procesji Bożego Ciała, filmy, a także spotkania w grupach.
Każdy będzie miał możliwość indywidualnej modlitwy w kaplicy adoracji otwartej przez cały czas trwania festiwalu, a także rozmowy z kapłanem.
Będzie także czas na wspólną zabawę. Przewidziano pogodne wieczory i koncerty. Wystąpi między innymi zespół New Life M.
Więcej informacji i zapisy na stronie w w w kropka maxfestiwal kropka p l.
Czekamy na każdego i już modlimy się za tych, którzy do nas przyjadą.
Zapraszają ojcowie franciszkanie.
Zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada, nie
Na zegarach godzina ósma piętnaście. Słuchają Państwo porannego Radia Niepokalanów w piątek, dwudziestego czwartego dzień sierpnia roku dwa tysiące dwunastego. Kolejny raz spotykamy się z uczestnikami Max Festiwalu na naszej antenie i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy, którzy mają włączone radia i nastawili sobie częstotliwości dziewięćdziesiąt osiem i sześć F M. To są wszyscy ci, którzy mieszkają w Łodzi i w okolicach, albo sto dwa i siedem F M, ci, którzy mieszkają w województwie mazowieckim. Dwa dni temu w studiu Radia Niepokalanów była taka grupa męska. Takich było tutaj trzech jegomościów. Był Adam, Ignacy i Łukasz. I opowiadali o tym, kiedy jest Max Festiwal i dowiedzieliśmy się, że jest od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego sierpnia. Opowiadali o tym, gdzie jest Max Festiwal i mówili o tym, że jest w Niepokalanowie i to w Niepokalanowie wszędzie, ponieważ uczestnicy Max Festiwalu opanowali wszystkie możliwe zakamarki. Pole namiotowe, staw, na przykład o tutaj dzisiaj mam jednego reprezentanta, który wczoraj w stawie siedział. Yy, co, nie siedziałeś w stawie?
Siedziałem.
O, proszę bardzo. Yy, Połamał regulamin, ale się przyznał publicznie, że połamał regulamin i siedział w stawie. W każdym razie o tym opowiadaliśmy w środę. Wczoraj natomiast w studiu była Ola, była, była Kasia i była Ludka i opowiadały o tym, jaki jest temat spotkania, a temat tegorocznego spotkania Max Festiwalowego związany jest z sakramentem Eucharystii. Pierwszy Max Festiwal cztery lata temu, podczas niego świętowaliśmy osiemsetlecie założenia zakonu Franciszkanów. Potem był Max Festiwal, w którym świętowaliśmy albo rozważaliśmy tajemnicę. A?
Chrztu.
A tak? A rok temu?
Bierzmowania.
Bierzmowanie.
A to w tym roku przypada?
Eucharystia.
Eucharystia.
To znaczy, że za rok będziemy mówić o
Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia, bierzmowanie.
kapłaństwie?
Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia, Najświętszy Sakrament. Nie.
No właśnie, trzeba zrobić powtórkę z katechizmu.
O kur...
<laughs> Siedem sakramentów.
Siedem sakrament.
Musisz mówić troszeczkę bliżej, bo cię nie będą nasi słuchacze słyszeli, wiesz? Dobra, może być? Okej, a dzisiaj w studiu mamy, mamy taki skład męsko-damski. Otóż pojawił się człowiek, który wczoraj, jak się przyznał, siedział w stawie. Zaraz się dowiemy, o co mu chodziło z tym siedzeniem w stawie. Jak ty masz na imię i skąd przyjechałeś?
Więc mam na imię Krzysiek, przyjechałem tutaj z mało znanego, aczkolwiek bardzo ładnego Hornówka,
Hornówka.
który znajduje się pod Warszawą.
A dziewczyny, wy byście trafiły do Hornówka?
Oczywiście, do Krzysia to chyba...
Z G P S-em wszędzie.
A, proszę bardzo. A G P S odnajduje Hornówek, czy nie? Czy to jest tak...
Odnajduję, odnajduję.
A, to nie jest tak tajemnicza wieś, że nawet, e, przepraszam, miasto, y, miejscowość, co to jest właściwie Hornówek? Wieś, miasto, miejscowość?
Na tyle cywilizacji tam jest. To jest miejscowość jakieś piętnaście kilometrów od Warszawy.
Mhm.
Przy Izabelinie, bardziej znana miejscowość. To jest gmina Izabelin.
A czym, co, co robicie w Hornówku? Jest jakaś taka słynna sprawa, którą się w Hornówku robi? No nie wiem, na przykład największa w Polsce hodowla truskawek.
Nie, nie, no to Hornówek nie, nie jest znany z niczego, że tak powiem.
Z, z niczego. Od dzisiaj Hornówek jest znany z Krzysztofa Mazura, który jest uczestnikiem Max Festiwalu i zajrzał do studia Radia Niepokalanów. A oprócz tego mamy tutaj dwie reprezentantki Radziejowa.
Tak.
Halo, halo.
Tak, jesteśmy.
Jesteśmy.
Kim jesteś?
<laughs> Ja jestem Marika. Przyjecha... A tam, no, przedstaw się.
O, ja jestem Justyna.
I przyjechałyśmy z Radziejowa, to jest taka mała miejscowość. W sumie to najmniejsze miasto powiatowe.
Najmniejsze miasto powiatowe w Polsce.
Tak.
O, widziałeś, załatwiły cię. jeden zero dla nich. Bo ty o Hornówku, tu że niby taki tajemniczy, że na G P S-ie go nie znajdę, a ono, proszę bardzo, chórem. Najmniejsze miasto powiatowe w Polsce. No, proszę bardzo. Składra, y, składra, co ja gadam, po włosku gadam, nie jesteśmy w Polsce, musimy.
Nie, w Polsce.
Drużyna, drużyna żeńska jeden zero prowadzi z drużyną męską, ale zaraz coś wymyślimy wspólnie i załatwimy je i będzie remis jeden jeden. I po co wy tu już przyjeżdżacie na ten Max Festiwal? Bo ja z tego co pamiętam, to w, co, co roku tu jesteście.
No bo to już taka tradycja się stała chyba.
Tak, czwarty raz.
Nie przeszkadza wam to?
Nie.
Nie, wręcz przeciwnie.
Cały rok na, czekamy na Max Festiwal. dwudziestego drugiego, dwudziestego szóstego sierpnia to są dni zarezerwowane właśnie na Max Festiwal i nie ma innych planów.
Ale dlaczego czekacie na ten Max Festiwal?
No, przyjechałyśmy pierwszy raz, znaczy ojciec Mariusz, nas, który prowadzi naszą młodzież i scholę.
Tylko zrobię margines. Radziejów to parafia, która, którą prowadzą ojcowie franciszkanie, należący do prowincji Matki Bożej Niepokalanej, do prowincji warszawskiej. Klasztor w Radziejowie jest właśnie takim franciszkańskim klasztorem i w jakiś tam sposób ta macki mafii franciszkańskiej tam też dotarły do Radziejowa.
Tak.
Tak, no to w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli kiedy był pierwszy Max Festiwal, ojciec Mariusz zadzwonił do mnie, czy nie mam ochoty pojechać pod namioty właśnie na Max Festiwal.
Mhm.
Nie wiedziałyśmy, co to w ogóle będzie tam, bo, no bo chyba nikt nie wiedział.
No i no pierwszy raz, no to <laughs> jeszcze nikt nie wiedział. No ale zgodziliśmy się, zgarnęłam Marikę <laughs> i
I wtedy też udzielałyśmy wywiadu do Radia Trwam, pamiętam. <laughs> Do
to jest
Nie mogę.
telewizji, przepraszam.
telewizja trwa.
O, oj tam, telewizja.
Ja, to poważna sprawa.
Mam nawet na kabelce.
Mm.
<laughs> Tak, no i tak się jakoś zaczęło. Tradycja.
I od czterech lat tutaj co roku.
Od czterech lat co roku.
Tak. W tym roku przyjechała nas mała garstka, bo tylko we dwie.
Niestety we dwie.
To znaczy, że w poprzednich latach przybywałyście całą gromadą pół po...
Znaczy, no tak koło dziesięciu osób zawsze było, a teraz jakoś tak się wszyscy wykruszyli.
No ale my podtrzymujemy tradycję.
Tak. Yy, tak.
Czyli rozumiem, że w przyszłym roku to już wy będziecie takimi organizatorkami wyjazdu do Niepokalanowa.
No.
No, niewykluczone.
Niewykluczone, niewykluczone, ale przyjedziemy na pewno.
Niewykluczone. Krzysztof, a ty skąd, przepraszam bardzo, tu?
No ja tutaj dwa lata temu byłem na pielgrzymce z grupą brązową, którą prowadzą franciszkanie. I tam pierwszy raz usłyszałem o tym Max Festiwalu. Miałem być w zeszłym roku, niestety wziąłem mnie wtedy anginę i przyjechałem tylko na koncert Regału, którego koszulkę mam na sobie.
Mhm.
O.
I w tym roku no, udało się, też byłem na pielgrzymce i tak samo Max Festiwal był organizowany, więc pomyślałem, czemu nie. No i jestem.
I koleżan- twoja koleżanka Angina w tym roku nie, nie chciała mieć z tobą spotkania w tym samym czasie.
Tym, nie, nie, obraziliśmy się na siebie kompletnie.
Nie dzwonicie już do siebie.
Nie.
Nie piszecie.
Nawet maila.
Nie masz, nie masz adresu mailowego do niej.
Nie, jakoś to nie układa nam się ostatnio, nie ma co na siłę tego ciągnąć, bo to nieprzyjemna znajomość.
No to dobrze, to pozdrawiamy twoją koleżankę Anginę w takim razie i niech sobie siedzi tam, gdzie siedziała wcześniej. Krzysztof wspominał o zespole Regał, o koncercie zespołu Regał. To był zespół, który grał w zeszłym roku na Max Festiwalu. Max Festiwal to takie spotkanie rekolekcyjne, ale od czasu do czasu zdarza nam się zaprosić kogoś. Zresztą za każdym razem kogoś zapraszaliśmy.
Za każdym.
Pamiętacie, kto grał za pierwszym razem?
Magda Anioł.
Anioł, tak.
A za drugim razem?
Właśnie.
Mm.
Zastanawiałam się nad tym wczoraj, ale nie mogę sobie przypomnieć.
Mhm. Wiola Brzezińska.
O.
A, no tak, ona była w ciąży.
A w zeszłym roku?
Regał.
Nie, Magda Anioł była w ciąży.
A, no to wiem.
Dziewczyny wiedzą lepiej, kto był, kto był kiedy, w jakim stanie. E, tak, w zeszłym roku zespół Regał, a w tym roku będzie zespół New Life M. I o tym opowiemy, albo nie, za chwilę, po piosence tegoż właśnie zespołu.
My nie bierzemy koksu, my jointów nie jaramy, reggae gramy i nic nie ściemniamy, bo wolność prawdziwa to wyboru sztuka. Tego, co pożytek przynosi dla ducha. Możesz kombinować i głowę w piasek chować, tylko że w ten sposób godności nie zachowasz. Nie jesteśmy modni, nie jesteśmy na czasie, bo świat dzisiaj wszystko opiera na kasie. Taki model daje świat, a ty człowieku wybieraj, albo wygrasz życie swoje, albo sponiewierasz. Bądź jak lew i nic nie bój się, Pan Bóg przecież przy twoim boku jest. Ale pamiętaj, bracie, ty siostro, pamiętaj też, nie walcz ze złymi ludźmi, tylko z samym złem. Nie potępiaj, nie osądzaj, nie wytykaj palcami, kochaj zawsze i przebaczaj, nie tylko czasami.
Te dźwięki to piosenka zespołu Regał z płyty, która zatytułowana jest... A taki jesteś fan zespołu Regał, a nie wiesz, jak jest płyta zatytułowana?
Nie wiem, życie? Nowe życie?
Nowe życie? Nie, no chyba nie.
Nie, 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 nie.
No, zadanie domowe, dowiedzieć, jak się, jak jest zatytułowana płyta zespołu Regał, z której pochodzi ten utwór. Zespół Regał grał na Max Festiwalu w zeszłym roku. W tym roku pojawi się zespół New Life M i ten koncert już jutro o godzinie dziewiętnastej trzydzieści na scenie za Bazyliką. Za Bazyliką w Niepokalanowie. Oczywiście zapraszamy wszystkich, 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 wszystkich. Przypomniałeś sobie?
Nareszcie.
Nareszcie, proszę bardzo, punkty, punkty dla Krzysztofa z Hornówka i dlatego wychodzimy na, znaczy nie,
To jest to.
Na remis.
nie, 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 nie na remis, bo to było trudne pytanie, więc on dostaje dwa punkty, więc jest, tak, jest dwa jeden tutaj dla naszej strony stołu.
Nie ma tak.
Tak jest.
Tam za Radziejów dostałyście jeden punkt, ale to taki punkt był o, a on teraz dwa za tytuł płyty zespołu Regał. W każdym razie przypominam, dziewiętnasta trzydzieści jutro, nie Regał, bo Regał grał na Max Festiwalu w zeszłym roku, natomiast zespół New Life M się pojawi i będzie grał. Max Festiwal to takie spotkanie rekolekcyjne, bo tu właściwie cały dzień coś się dzieje. Są wczoraj procesja eucharystyczna ulicami Teresina i Paprotni.
Wcześniej oczywiście Eucharystia, adorację Najświętszego Sakramentu, jutrznia, nieszpory, właściwie tej modlitwy jest strasznie, strasznie dużo, tak patrząc bardzo z boku.
Hmm.
Ale oprócz tego są jeszcze, jest coś takiego, co się nazywa spotkania w grupach. I co wy tam robicie na tych spotkaniach w grupach? Ja pytam, co wy tam robicie, ponieważ ja tu zawsze biegam po polu albo coś innego robię i nigdy na takim spotkaniu w grupach, muszę się przyznać uczciwie, no naprawdę, uczciwie się przyznaję, nie byłem.
Hmm.
Opowiadać?
No to, to trochę też zależy od animatora, czyli prowadzącego. No, zależy jak to wszystko
Mhm.
Poprowadzi.
zorganizuje, poprowadzi, <laughs> tak.
Ja macie czteroletnie doświadczenie, to opowiadajcie.
No, w tym roku, znaczy, bo trafiłyśmy razem do grupy, zawsze byliśmy osobno i pierwszy raz trafiłam, że ojciec prowadzi, tak to zawsze siostra jakaś
Mhm.
Siostra zakonna.
albo zakonna, tak.
Mi też się tak trafiało.
I teraz prowadzi nas ojciec Mariusz, chyba jest diakonem.
Ojciec Andrzej Marii.
Oj, <laughs> co ja gadam? Bo, tak, bo nasz ojciec Mariusz się nazywa. No i jest diakonem chyba, tak?
Mhm.
No. No i w tym roku, no to rozważaliśmy wszystko o Eucharystii po kolei i mówiliśmy tak.
Strukturę Eucharystii omawialiśmy na wczorajszym spotkaniu.
Musieliśmy ułożyć w kolejności wszystkie właśnie struktury.
Wszystkie części mszy, a później no, zastanawialiśmy się, jakie jest, jest znaczenie poszczególnych części
<laughs> Co?
Mhm.
mszy.
No.
A to jak trafiacie do tych grup? To jest jakieś tak, że każdy, że ja chcę z ojcem Andrzejem, ja chcę z ojcem Michałem, ja chcę z ojcem, ja chcę z
Nie, nie, to nie jest takie proste.
My już opatentowałyśmy to, ale to możemy tak...
siostrą Lidią.
Nie, sekretu może nie zdradzimy, ale na stronie Max Festiwalu, jeśli ktoś chce przyjechać, trzeba się zarejestrować, wysłać
No w sumie to racja.
Mhm.
zgłoszenie, a wtedy nie wiem, jak to się tam dzieje, jakaś magia, ale <laughs> tak jest, że no, poszczególnych y, uczestników przydziela się do grup.
Nie ma żadnej magii, jest pani Ewa, która tym wszystkim zarządza.
No, no to
Widziałaś? Jej rozmontowałem twój bajkowy świat.
to już wszystko, wszystko jasne. <laughs>
Po prostu. Krzysztof, ty w jakiej grupie jesteś w tym roku? Grupie oznaczonej numerem H.
Ja jestem w grupie oznaczonej numerem osiem.
K. osiem. osiem jak hornówek.
osiem jak Hornówek.
A, B, C, D, E, F, G, H. H jest ósmą literą alfabetu.
Wow.
Widziałeś?
trzy jeden.
trzy, jeden. Dziękujemy.
Nie no.
No.
Proszę bardzo.
I prowadzi tą grupę siostra, której imienia nie pamiętam, ale wiem, że pochodzi z Zakopanego i dotychczas zajmowała się dziećmi troszeczkę młodszymi niż my jesteśmy, bo te brzdące miały po półtorej roku.
Mhm. Niż ty. Aha.
Więc generalnie mówię, że to dla niej spore wyzwanie. Chociaż myślę, że poradziła sobie całkiem nieźle. Siostra od świętej rodziny, czy jakoś tak.
Mhm.
No, nosi charakterystyczny kolor habitu, więc myślę, żebym ją poznał.
Ale poza tym to, no to całkiem w porządku. Też mieliśmy o tej mszy świętej.
No, wszyscy o tym mają.
To było od organizatorów. Dostaliśmy te koperty, gdzie trzeba było najpierw ułożyć, co jest najpierw, czy ogłoszenia, czy homilia, czy pierwsze czytanie.
Mhm.
I potem po kolei żeśmy to omawiali. Tak troszeczkę bardziej się nad tym zastanawialiśmy niż na co dzień.
Dobrze, i spotkanie w grupach to, to jest coś, co jest też w programie Max Festiwalu, o tym opowiadamy. Ale powiedzcie mi taką jedną rzecz, bo ja tak na was patrzę i takie mam wrażenie, żeście się położyli strasznie późno spać.
Mm.
Tak się składa, że to właśnie jest prawda.
Mm, jest prawda.
I tak się składa, że są długie kolejki do prysznicu.
<laughs> Prysznicy.
A, bo Max Festiwal to nie tylko wyzwanie duchowe, ale również i logistyczne.
Prysznicy.
To jest taki czas dla komandosów.
Tak.
Ale jeszcze musieliśmy wcześniej wstać.
Wcześniej wstać.
A o której to jest wcześniej dla was?
Wcześniej, wczoraj.
Dzisiaj sobie pospaliśmy do siódmej.
Tak, dzisiaj pospaliśmy do siódmej, bo wczoraj pobudka była bardzo wcześnie, bo była za piętnaście siódma.
Mhm.
<laughs> Tak, także dzisiaj piętnaście minut. Ym...
Dużo dało.
Tak, tak. <laughs> To luk, luksus był. No, a poszliśmy spać, nie wiem, o zero zero piętnaście <laughs>
I to...
Była cisza noc.
była cisza nocna.
Proszę bardzo, zgodnie z regulaminem poszły spać. No trzy dwa. Przyznamy jeden punkt. Drodzy Państwo, słyszycie, że na Max Festiwalu dzieją się różne rzeczy, ludzie się modlą, ludzie się spotykają w grupach, ludzie rozważają różne sprawy związane z liturgią. W tym roku tematem jest Eucharystia, zatem te, wszystko to, co robimy, koncentruje się wokół Eucharystii. Ale jutro już będzie ten ostatni dzień. Zaprosimy też i Państwa pewnie i już zapraszamy na koncert zespołu New Life M, bo to też taka tradycja Max Festiwalu, że ktoś przyjeżdża i coś tam do nas gra i dla nas gra. A póki co trzeba wysłać tych młodych ludzi na śniadanie, ponieważ nic nie jedli, a wstali, jak tutaj właśnie lamentują, wcześnie, bo o siódmej, więc teraz trzeba ich wysłać.
Nie, o siódmej to już luksus. Wczoraj było wcześniej.
A, proszę bardzo, czyli nie lamentują. Nie lamentują, ale w każdym razie wysyłamy ich na śniadanie, żeby nam nie popadli na następnym punkcie ym, programu.
Nie, nie, nie narzekam.
W studiu Radia Niepokalanów gościli, gościłem znakomitych przedstawicieli najmniejszego miasta powiatowego w Polsce, czyli Radziejowa. I była to
Marika.
I Justyna.
oraz człowieka z miejscowości bardzo słynnej już od dzisiaj, która nazywa się Hornówek,
Krzysztofa.
Krzysztof. Dziękujemy Państwu bardzo pięknie. Do usłyszenia jutro mniej więcej o tej samej porze. Przyprowadzę jakichś nowych Max Festiwalowych ludzi. Do usłyszenia.
Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne.
Te tajemnice będziemy rozważać podczas rekolekcyjnego spotkania młodych Max Festiwal w Niepokalanowie.
Jeżeli pragniesz rozważać ją razem z nami, podjąć głębsze życie i doświadczyć tego, że Bóg jest naprawdę blisko, to zapraszamy Cię do Niepokalanowa w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego sierpnia.
W tym roku skupimy się na obecności Chrystusa w sakramencie Eucharystii. W programie między innymi konferencje, msza święta w klasycznym rycie rzymskim, procesja na wzór procesji Bożego Ciała, filmy, a także spotkania w grupach.
Każdy będzie miał możliwość indywidualnej modlitwy w kaplicy adoracji otwartej przez cały czas trwania festiwalu, a także rozmowy z kapłanem.
Będzie także czas na wspólną zabawę. Przewidziano pogodne wieczory i koncerty. Wystąpi między innymi zespół New Life M.
Więcej informacji i zapisy na stronie w w w kropka maxfestiwal kropka p l.
Czekamy na każdego i już modlimy się za tych, którzy do nas przyjadą.
Zapraszają ojcowie franciszkanie.
Twoja miłość jak ciepły deszcz, Twoja miłość jak